Miłośnicy dwóch kółek mieli kolejną okazję, by się spotkać, tym razem nie na rajdzie, lecz na gali podsumowującej kolejną edycję akcji Nie ruszaj bez kasku. Trzecia edycja była udana i jest potrzebna organizacja czwartej, powiedziała nam Elżbieta Urbanowicz-Przysiężna, inicjatorka rowerowego przedsięwzięcia. Uroczysta gala odbyła się w Miejskim Ośrodku Kultury. Spotkanie było nie tylko okazją do podsumowania akcji, lecz także do podziękowania tym, którzy ją wspierali. W ubiegłym roku statuetki pielgrzymów trafiły między innymi do prezydentów Głogowa i Lubina, dowódcy Głogowskiego Garnizonu i szefa Głogowskiej Policji. W tym roku rozdano kolejne statuetki. Otrzymali je strażacy, członkowie Głogowskiej Grupy Ratowniczej P C K oraz pułkownik Adam Kliszka, dowódca czwartego Głogowskiego Batalionu Ratownictwa Inżynieryjnego. Wyróżniono także uczestników akcji. Wśród najbardziej aktywnych rozlosowano nagrody. Główna, czyli rower, przypadła w udziale Janowi Kaczmarkowi, który uczestniczył we wszystkich rajdach organizowanych w ramach akcji Nie ruszaj bez kasku. Jak zapowiada Elżbieta Urbanowicz-Przysiężna, odbędzie się też czwarta edycja, tym razem pod hasłem Nie ruszaj bez kasku, zachoruj na Odrę, bliżej Odry. Jej celem będzie promowanie turystycznych walorów terenów nadodrzańskich. Cały czas będzie też promowana bezpieczna jazda na rowerze. Zwieńczeniem rowerowej gali był koncert trójmiejskiej grupy Bez Jacka. Maciej Życki, Radio Elka.
Polsko-ruska Madonna, Polsko staro cerkiewna, z gorejącego złota, z żywego drewna, srebra.